Cześć, witamy na Sieciownik T V. Tu Adrian i zapraszamy Was do nowego odcinka z Titan Quest.
Patrycja
I tak, to jest nasza postać, którą gramy z Patrycją, a tu już jest... O, to jeszcze inna postać. To jest nasza postać, to właśnie jest nasza postać.
ma zgrabny biustonosz.
Okej, okej.
I kieckę.
Dobra, była moda, teraz zaczynamy. Słuchajcie, dziękujemy za wasze lajki, za wasze wsparcie, naprawdę pomagacie nam i to jest bardzo cenne. I również zapraszamy do dalszych, jakby to powiedzieć, do dalszego łapkowania kanału. Tak kolokwialnie rzecz ujmując, co nie? <laughs>
Mm, dokładnie.
Dobra, gdzie my jesteśmy?
Możecie zawsze polecić nasz kanał znajomym.
Tutaj nic nie mamy ciekawego.
Nawet nie skomentowałeś.
Nie, no dobrze, no masz rację. Nie, bo ja się skupiam tutaj sprzedając, wiesz?
Nie masz podzielności uwagi?
Mam, ale nie aż taką. <laughs> Dobra, działamy. Tutaj dzisiaj ja gram. O, zmieniłaś mi skilla.
Ja ci... No, w sumie ta.
No, dobra.
Nie, no na jedynce nadal masz łuk.
No tak, ale teraz jest umiejętność, a nie tak. Wiecie co, stop, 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 bo tutaj Patrycja trochę mi namieszała. Okej, jestem w domu.
No tak to jest. Ten, kto gra, ten decyduje, tak?
Ten miesza.
No, miesza też.
No to właśnie tak. Nagrywamy sobie wieczorem dla was, na spokojnie. Mamy trochę czasu wolnego.
Taki chilloutowy odcinek.
No, taki bardzo spokojny. Znaczy w ogóle Titan Quest jest, jakby to ująć, na spokojną serią rzecz. Nie ma pośpiechu tutaj.
No tak, chyba że zaraz ten, ta bohaterka harpii cię ubije.
I to w ogóle sieci nie łapie.
Bo lato.
Przestała. Dobra, co my tutaj mamy? To jest tak, zdobyte naramienniki, ok. Dobra, przypomnijmy misję, może. E, znajdź i obroń artefakt w Knossos. Co ty robisz z mikrofonem? Zostaw.
Nie wiem go. Jest taki fajny, zimny.
Nie, weź, Patrycja. Nie. I wiecie co? E, skończyliśmy ostatni odcinek tutaj, w tym miejscu. Mm, ale podejrzewam, że gdzieś tu jest misja do, e, dodatkowa jeszcze. Może nawet tutaj. Wracamy się na szybko, jak uważasz?
Nie.
Nie? Dobra.
Nie.
To zrobimy inaczej.
A gdzie niby miałaby być misja dodatkowa? Przecież wszystko bierzemy na bieżąco.
E, nie, jest jeszcze jedna misja, której nie zrobiliśmy.
Ale to na naszej innej postaci.
Nie, tutaj. Przed chwilą pokazałem.
Tak?
Tak.
O!
Dobra, zrobimy tak, żeby nie marnować was waszego czasu.
E, to w kolejnym odcinku e, zaczniemy od tamtego miejsca, zrobimy cięcie i tak dalej. Albo jeszcze w kolejnym zobaczymy.
Okej.
Okej, okej, licz mrozu. Lici, lici. Wow, co to jest?
Okay. Coś do rzucenia?
No, prawda. Zostaw ten mikrofon. Nie, naprawdę.
Okej, już przestaję.
Wy nie wiecie, co tu się dzieje. Tu mikrofon po prostu błaga o... Nie powiem o co. Przerażające.
Nie, ja tylko się bawię pop filtrem. Pop, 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 pop filtr.
Pop filtr. Jaka synergia.
Nie, po prostu wszedłeś mi w słowo. <laughs>
O, widziałeś? Zombiaki wstają. Odpoczywały sobie.
No i dobra, co ty sobie myślisz, że one tu stoją, licząc, że łaskawie wielki pan i władca się pojawi?
To, to, to tak...
No.
No nie? Dobra, bijemy. No. To właśnie tak.
Jak na niektórych budowach. Yy, wszyscy, odpo- yy, wszyscy odpoczywają poza jednym, który czuwa i patrzy, czy kierownik nie idzie.
Masz doświadczenie z tego? <laughs>
<clears throat> Widziałam wielu budowlańców w moim życiu.
Okej. A ilu znałaś? I to jest ta rozmowa, kiedy ja się dowiem o życiu Patrycji. O tym mniej znanym. Wiecie, o co chodzi?
Zawsze się jakiegoś znało, no. Swego czasu.
Okej. Nie pytam. To jest zadanie widzów.
Ty na pewno też znasz jakiegoś budowlańca.
Poczekaj, tutaj są bijaki są, a nie budowlańcy. Panowie są dość drętwi, ale my im pomożemy się ożywić. Patrz, nie można... E, kościotrup, który nie krwawi. Po co na umiejętność, jak nie krwawi?
Poznałam też y, w sumie... Poznałam kilku budowlańców za czasów, kiedy oni już byli.
Mhm.
Jakby, jakby za, już y, mieli tą swoją karierę, tak?
Mhm.
Rozpoczętą. No i są <clears throat> kilku, którzy w tym momencie prawdopodobnie zaczynają.
Okej. O, mamy Orfusa. Tak, to jest Orfus?
Ortus. Orfus. No to nie zależy, jak się czyta.
No to... Tak to wygląda sytuacja. Tak trochę, wybaczcie, rozmawiamy dzisiaj od rzeczy. Ale musimy nadgonić materiał z przyczyn prywatnych, możemy powiedzieć, bo Mamy tam swoje sprawy i w, w przyszłych dniach będziemy mieli mniej czasu na nagrywanie, więc trochę nadganiamy. Również dajcie znać, co myślicie o nowym banerze, który ulega prawie że codziennie zmianom.
Tak, dokładnie.
Tak, Patrycja tutaj próbuje naprawdę swoich sił w grafice i coraz lepiej idzie. A ja pomagam, komentując, czasami czegoś się nauczę.
Nie, po prostu to jest kwestia, że ja się spełniam i dla mnie coś wygląda dobrze, tylko <clears throat> po zrobieniu tego i wrzuceniu na eliksir energii!
Gdzie był eliksir? Gdzie jest? Dobra, eliksir!
Tu jest.
Mamy go, mamy go, dobra, okej.
No wracając, w każdym razie, no po dodaniu to, to, to już nie zawsze jest to, co się wydawało, że, że jest, tak?
Tak, no... YouTube trochę nam... Znaczy, no to nie jest nasza wina, znaczy nie, to nie jest wina YouTube'a, ale niestety jest brak doświadczenia i po prostu rozjedzie nam się coś, albo zła, zła rozdzielczość i tak dalej.
Źle nam zeskaluje coś i, i potem na przykład ten ostatni baner, gdzie ucinało po prostu słowa z niego, to takie aha. Znaczy zależy, bo na jednych urządzeniach ucina, na innych nie.
No ale już teraz wiemy, o co chodzi tak naprawdę.
Mhm. YouTube jest tak leniwy, że zrzuca obowiązek yy, tak naprawdę skalowania tego wszystkiego na twórców.
Nie no wiesz, no. Z drugiej strony my też jesteśmy nowi, nie wiemy, na jakiej zasadzie to działa, jaki algorytm. Czy... Nie wiem, czy ktoś by mi umiał, pot... jakby to powiedzieć, potrafił powiedzieć, czy zrobienie takiego algorytmu, nie wiem, jest drogie, czy nie, czy, czy jest to możliwe, łatwe do wprowadzenia, bo to też może od tego zależy. Albo po prostu ludzie się przyzwyczaili, a że my jesteśmy nowi, a też nie jesteśmy informatykami, to dla nas może być to trudne.
Może.
Ale z drugiej strony mówię, nie ma co tam złego.
Ale jak informatykami? Chyba grafikami.
No tak, no ale to wiesz, no. Pyk, pyk, pyk. Jeden trupek, drugi trupek, trzeci trupek, padł, hej.
Dobra, koniec tego narzekania. <laughs>
Ja nie narzekam.
Na pewno?
Na pewno? Ja, ja nigdy nie narzekam.
Ani trochę?
Dobra, idziemy tutaj. Posępne ptaki i plagi.
Jesteś Polakiem. Polak zawsze narzeka, nawet jak nie narzeka.
Oj tam, oj tam. W ogóle mamy tak cicho grę ustawioną, że...
Mamy to wpisane w naszej polskiej naturze, że nawet najbardziej optymistyczny Polak czasami musi ponarzekać.
Dobra. Patrycja, Patrycja, ty tutaj wiesz, widzów trzeba optymistycznie, a nie mówić realia. Przyszli tu pooglądać, nie wiem, chodzące trupki.
Zobacz, jacy chłopacy są optymistyczni. Nie żyją, a jednak są żywi. Umarł, a żyje. Coś tam wypadło? Nie. Chodź tu, mago. Czeluści.
Wiesz, jaki jest komfort bycia trupem?
No.
Taki, że nie musisz nosić ciuchów, bo i tak nikt cię nie podgląda.
A pamiętasz Transylwanię? Jak, wiesz, <laughs> włożył rękę pomiędzy żebra? <laughs> No.
Hotel Transylwania? Myślałam, że znowu do Castlevanii nawiązuje.
Nie, nie. Nie, tym razem do... Tak. O Jezu, jakby mnie...
No ale się mucą.
Jak wy mnie tu nie lubicie, widzę.
Widzę, że odszedłeś od koncepcji mm, strzału.
Nie no, strzał jest spoko, tylko wiesz, no. Obrażeń mi nie zadam, bo oni nie krwawią.
Bij tego konstrukta mamuciego.
Dobrze, że te się nie... Dobrze, że te rzeźby nie wstały, nie walczą z nami. Patrz, no, jedyne co to go zatrzymam, nic więcej. No to szybciej jest. Pyk.
No to wszystko zależy od poziomu. <clears throat>
Ty nie wstajesz, ty się nie ruszasz. No dobra. I kontynuujemy naszą przygodę, wchodzimy do świątyni. Dwór króla Minosa.
A wiesz, co tu będzie?
A wiem, co to będzie. Będzie, będzie dużo takich panów rogatych.
A przede wszystkim będzie
Co będzie?
labirynt.
No tak, no. Labirynt, którego nie lubimy, naprawdę jest masakryczny.
Można się na nim nieźle namęczyć.
Więc uwierzcie, to, że gadamy, będzie wybawieniem dla nas <laughs> w tym momencie. Bo to naprawdę...
Tak, dojście do bossa to, to już, już wam mówię, że, że trochę nam zajmie.
No, trochę tak. A tu będzie Telkin, czy nie? Pamiętasz?
A będzie chyba, no chyba tak. No przecież nawet tamta babeczka gadała o tym, że to się nie godzi, że ona nie może ubić Telkina, tylko my idziemy ubić Telkina, a ona jest tam wysyłana na wschód. <clears throat>
No cóż. Czy to nasz problem, że się nie godzi w jej przypadku?
No moim zdaniem spoko, no bo poszła pilnować swoich rodzinnych stron. Bij te konstrukty, mamucie.
Czekaj, nawilżam gardło. Patrz, oni mi nie są w stanie zadać większych obrażeń.
No w sumie tak. Bo mamy tą niebieską włócznię.
Chyba tak, no. W ogóle mamy bardzo fajne bronie i opancerzenie dla naszej postaci, ale na wyższy poziom.
Trochę.
Ale już niedługo.
No, trochę się...
Znaczy, mm, coś tam jest od osiemnastego i coś tam jest od dwudziestego drugiego. Z tego co kojarzę. Tylko że na osiemnastym musimy chyba dorzucić coś w zręczność jeszcze.
Możliwe. Ty, ty, tym, ty, ty, tym. Lochy, lochy, dungeony, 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 lochy.
Ja myślałam, że ten kościot, kościotrup ze ściany strzela ten.
Myślałem, że ten, ten kościotrup za ściany śpiewa, a jak strzela, to nie ma problemu. Co ty, Patrycja, taka drętwa? Budź się.
No nie, jestem po prostu taka, wiesz...
Zaspana.
A raczej przytłumiona, bym powiedziała.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
No bo teraz ty grasz, ty masz zabawiać widzów, tak? Nie ja.
A ty niedobra. Widzicie? I to jest ono. Ten, kto ma klawiaturę, to druga osoba czuje, a tam nie muszę przecież, bo ta pierwsza osoba działa. Takie to rzeczy.
Nie, to jest to, że ty rządzisz teraz grą, tak? Ty dominujesz jakby tutaj całą rozgrywkę, ty podejmujesz decyzję, więc spada też na ciebie poniekąd obowiązek przede wszystkim zabawienia widzów, tak?
Tak. Okej. Cicho, bo będzie powyżej iluś tam minut, będą prawa autorskie. <laughs> Nie, to, to był cover.
Przepraszam, to, to tak, bo to już nawet było w jakiejś reklamie lodów, więc...
Spoko. No dobra. Więc tak, jak coś, dajcie znać, jakie byście chcieli kolejne serie u nas zobaczyć. Pamiętajcie, czytamy komentarze, odpisujemy. Jeszcze raz dziękujemy za wsparcie od was. I tak dalej. Mamy...
Liczymy na was.
No, liczymy na was. Mamy parę fajnych indyczków do przegrania z wami. Więc...
Znaczy mamy koncepcję na parę fajnych indyczków.
Tak, no. O, fontanna reinkarnacji.
Myślałam przez moment, że to jest grobowiec, a to nie jest grobowiec.
Pyk.
Taki ołtarz.
I pani dostaje raz. Jest. My naprawdę mamy dobre obrażenia.
Geomantka. To było. Czyli tamta, co wzięła ogniem, to była piromantka, tak?
Może, może.
Piro, piro, piromantka.
O, tutaj jest dalszy obszar.
No, teraz to już się na pewno zacznie
Co?
labirynt.
No to prawda.
Tak typowo.
No to co, do tej misji, co była dodatkowo, to najwyżej się cofniemy.
Mm.
Też jutro najprawdopodobniej będę rozpracowywał... Znaczy nie, sorry. Ja wam źle mówię. Bo my to nagra... Ten odcinek jest na środę chyba.
Środa.
Środę.
Mhm.
Więc... Więc nie, dobra.
E, chciałem powiedzieć to, że jutro będę miał program, czyli we wtorek, bo my nagrywamy to w poniedziałek do montażu. I, po, I może będzie możliwość wam doklejenia po prostu tego elementu, jak będziemy wykonywać dodatkową misję. Ale to wszystko się zobaczy na spokojnie. Powiem tak, nic na pewno nie stracicie, a też nudniejsze momenty zawsze można usunąć, żeby dać trochę dynamiki.
Mhm. Powiem ci szczerze, jak tak nagrywamy czasami na zapas, nie nagrywamy w dniu, w którym publikujemy, to e, mam czasami poczucie e, w momencie nagrywania takiego zakłócenia kontinuum <laughs> czasowego.
No. Spoko. No, a gdzie jest sieć Ariadny? Tak, Ariadna czy Aria, jak ona miała? Raczej, jak miała, jak miała ta postać?
No chyba tak.
W mitologii Ariadna, tak?
No chyba Ariadny. Mhm. To nie jesteś tym... Czekaj, kto, kto zabił Minotaura?
Nie wiem.
Eee, Tezeusz, właśnie.
Gdzie jesteś, Tezeuszo? I inne smuse. O!
Trzeba było go nazwać Tezeusz, to byś miał <laughs> Tezeusza.
Tak, który pokonał Minotaura.
You have no more room. You can't hold any more.
O, o, się narobiło.
Um,
Tutaj nie ma miejsca w ekwipunku.
mamy niebieskie nogawice dla maga.
Racja. To prawda. No, a co w ogóle u was? Tak się spytam. Wiecie, jasne, to nie jest live'ik, ale możecie dać znać w komentarzach, jak się czujecie.
Mhm.
Czy wytrzymujecie jeszcze z nami, czy nie? Łopanie! Co to jest? Co to? Łuk jakiś. Co to? Nie, le, słabe, ble. Ile się tu połączyło rzeczy?
To co to było za... A, w sumie.
Nie, no wszystko było słabsze niż nasze.
Mhm.
Magu, mam do ciebie interesik. Robimy tak. Oddaj mi artefakt. Pięknie. Dobrze.
Mhm.
Pani Patrycjo, wie pani, gdzie idziemy teraz?
Z powrotem do labiryntu.
Jupi! Widzicie, to jest tak, jak człowiek nagrywa na zaś. Nie siewaj do mikrofonu, usłyszę cię. <laughs>
Ja przynajmniej nie zobaczę mojej miny. <laughs>
Te. Łopanie, gorsze.
Gorszo. Ale powiem ci szczerze, że jak bylibyśmy magiem, to byłoby dobre.
No. Okej. No to właśnie tak, chwila, bo coś tutaj mi nie gra, czemu tu nie ma przy... Aha, dobra, tu jest.
Przypominam, jesteś w labiryncie.
Ale nie, mapa pokazuje co innego. Zobacz, mapa... Mapa się rozjechała.
Yy... A nie, tu są te filary.
Z... Zostaw ten polpit, o Jezu.
<laughs> Pop filtr.
Ale zostaw naprawdę, bo... Przepraszam, ty go dotykasz i mikrofon się cały trzęsie.
Nie dotykam go.
Ja po prostu patrzę przez mikrofon na grę.
Okej. Jak się...
Niestety mamy takie dziwne ułożenie.
Powiedz mi, jak się z tym czujesz? Jak się czujesz, patrząc przez mikrofon na grę? Czy jest...
Czuję się ograniczony. <laughs>
Nie czuj się ograniczona. O wszystkim możemy porozmawiać.
Ograniczasz mnie mikrofonem.
O nie. Słyszę.
Ale z drugiej strony lepiej mnie słuchać. Chociaż nie wiem, czy to dzisiaj jest takie dobre.
<laughs> Z drugiej strony lepiej. Znaczy nie do końca, bo on jest kierunkowy, więc nie wiem, czy ciebie lepiej będzie słychać. Bo ty mówisz do boku tak naprawdę i...
Oh yeah.
Nie, <laughs> nie, nie rób tak, bo naprawdę. Mówisz to e, od dołu, gdzie gorzej łapie?
Dobra, to czekaj, się wyprostuję. Będę mówić w pop filtru.
Dobrze. Oj ty, Patrycjo, Patrycjo, coś z ciebie wyrosło, dziewczyno, dziewczyno.
Wszystko co najlepsze.
Dziewczyno, dziewczyno. Minotaura spotkałaś.
Jeszcze nie.
No to nie.
Znaczy, drugi raz jeszcze nie.
Okej. Dobra, idziemy tutaj. Cisza. Silence! I'm kill you!
Co?
Silence! I'm kill you! Nie pamiętasz tego? Był taki kabarecik z, z Ahmadem.
A.
Terrorist Ahmad. Nie.
Tutaj nie wyciągaj takich rzeczy, wiesz.
No to nie, to jest kabaret, no, bez przesady.
A ja o takich rzeczach się nie żartuję.
Ja nie żartuję. Nie, ale jak jesteście ciekawi, wpiszcie sobie Ahmed i będzie sketch na YouTube.
Mm. Martwy terrorysta?
Chyba tak, i będzie sketch na YouTubie naprawdę bardzo fajny, ciekawy.
Ale stary jak...
No, już chyba z piętnaście lat ma.
O, niedługo będzie pełnoletni. <laughs>
<laughs> Nie, naprawdę bardzo fajny i wpiszcie sobie również, jeśli macie moment, mózg kobiety i mózg mężczyzny. E, amerykański kabaret bodajże. Te świetne, jak facet porównuje, przypomnijcie sobie te momenty, kiedy siedzicie przed telewizorem. Mówię teraz do mężczyzn, tutaj nie chodzi o nic, że wiecie, kobieta, facet, teraz, że ktoś lepszy czy gorszy, ale zmierzam teraz do mężczyzn. Jak siedzicie przed telewizorem i o niczym nie myślicie, a wasza druga połówka albo mama, ciotka, obojętnie, mówi, co ro...
A potwory cię tłuką.
mówi, co robisz? A ty mówisz nic i ona wtedy następuje u niej nadmierna ilość emocji negatywnych w waszą stronę w stylu, jak możesz, człowieku, no nic nie robić przed tym mikrofonem, e, tem, sorry, przed tym telewizorem.
Czy ty chcesz dzisiaj spać sam?
I widzicie, właśnie o to chodzi. Pokój nic, pamiętajcie, to o to chodziło.
Wiesz, no, <laughs> zawsze jak tak bardzo chcesz być sam, to daj znać.
O Jezus, łukuś się. Nie, nie, mi jest dobrze, ja sobie biję wieżę, biję.
To jest pułapka ognia, nie wieży.
Dobrze.
Wieże są wyższe.
Jak tam mamy czas? Czas jest dobry.
Mhm. Uwierz mi, kobietom też nie zawsze chce się was słuchać, więc to działa w dwie strony.
Okej.
Tylko my mniej więcej zapamiętujemy, o co wam chodzi. A wy już niekoniecznie.
Oho, ho, ho. Widzicie? Co tu się dzieje? Normalnie. Ja nie wiem, czy nagramy...
Wojna płci.
Czy... Nie, tam nie ma. Nie wiem, czy nagramy kolejny odcinek, bo tu walka normalnie się toczy. <laughs> Nie no, żarcik, żarcik jest okej. Ty, oczy im się świecą.
Twoje żarty są suche jak piasek na pustyni.
Chłosta umysłu.
Chłosta!
Łopania.
Chłosta, chłosta! Ale badziew, bo dla maga.
No tak, ale chodzi mi świetne.
Tylko czemu niebieskie dla maga, jak my jesteśmy kimś innym?
Hmm.
Ale tak zawsze jest, że wypadają nam y, fajne rzeczy dla maga, kiedy jesteśmy, kiedy mamy jakąkolwiek inną klasę.
Inną klasę, no. <laughs> No zdarza się po prostu, no wiesz, no to różne rzeczy bywają. I tak dalej. Magowie! Raz.
Jeden niebieski, a drugi czerwony. To jak w Matrixie te dwie pigułki.
Tak.
Zdecyduj, którego bijesz.
Obu.
<laughs>
E, co to jest? O, czarny gryz.
Czarny gryz. Szkoda, że, że jest zielony.
Jezu, czepia się.
Daltonizm wszedł.
Jezu, tam jest czerwony gryz teraz. Teraz będzie zielony.
Nie, to jest wygrzebanie... Nie, to nie jest wygrzebanie Supieroga.
A on też jest ulepszony.
Eee...
Potężny kieł.
Okej.
Co ja nie mogę trafić, za dużo mam tutaj rzeczy.
Dwa ulubione kolory daltonistów. Czerwony i zielony.
Nie. No, tak w międzyczasie też sobie pogrywamy, jak jest chwilka e, ze znajomymi, ze znajomymi w Titan Questie. Więc dlatego mamy takie fajne przedmioty. Jak coś, odezwijcie się.
Mhm.
Może...
To nie jest oszustwo, bo gra na to pozwala.
Nie no, to jest normalne.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może pociśniemy na wyższych poziomach jeszcze, bo tak naprawdę gra, taka jak Titan Quest, zaczyna się dopiero wtedy, gdy przejdziesz grę na normalnym i wspinasz się wyżej po poziomach.
No wiem, no grałem w Diablo dwa, to, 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 to kojarzę.
Z drugiej strony można zawsze zrobić tak, że już dalsze na przykład takie odcinki, jakbyście chcieli, to będą skrócone po prostu o te... Głównie na przykład na sobie na walki z bossami albo na jakieś bardziej dynamiczne momenty.
Nie, po prostu możesz zrobić tak, że przyspieszysz w czasie, kiedy po prostu bijesz tak bezmyślnie, a zwolnić, kiedy na przykład ubijesz bossa czy coś.
A no to też jest fajny pomysł. To prawda. I takie, i będzie e, gadanie takie, tu, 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 taka trajkotka.
Hmm, nie, czemu.
O, Minotaury, zbliżamy się. Jejciu, ale my naprawdę mamy postać tu zbudowaną.
Tak, kiedyś trzeba było tłuc trochę te Minotaury, a teraz ee.
Chyba że po prostu wtedy źle zrobiliśmy postać, wiesz? Może był zły build.
Znaczy nie, podejrzewam, że nie był zły build, aczkolwiek może nie mieliśmy jeszcze tak rozbudowanych tych umiejętności, które, z których teraz korzystamy.
A może.
Bo tak naprawdę nie da się być najlepszym cały czas, tak?
I mamy zdobywcę Minotaurów. Jej, czy co wy tu mnie z rogów? W ogóle co my mamy za broń, że regeneruje życie cały czas? Widzi?
Mm, to jest umiejętność.
Nie, to jest włócznia chyba.
Nie, to jest umiejętność.
Nie, ale włócznia też, zobacz. Nie. Coś na pewno plus jedenaście procent regeneracji zdrowia.
Mm.
Coś kojarzę, że też dodawało nam... Nie wiem. Ale umiejętność to tak, masz rację. Jak wejdzie, to do, e, zabiera im życie. Albo po prostu daje nam.
E, umiejętność sprawia, że wszystkie ataki, e, jakie poniesiemy w trybie, nie wiem, jakimś tam, dają nam dodatkowo życie. Taka magia.
O, kostka cha-
Kostka chaosu!
Jej, wiecie co, kostka chaosu?
O tak.
E, to była taka historia, że na tamtej postaci mamy zwój, który wymaga właśnie kostki chaosu i się zastanawialiśmy, co to w ogóle jest. Czy to jest jakiś...
My ogólnie od diabła mamy tych formuł, tylko że większość z tych formuł wyma- wymaga pomniejszych artefaktów, czyli jakby em, rzeczy stworzonych z tych podstawowych formuł, tak?
Wymaga innych form. Mhm.
To już jest jakby ten poziom. No i no niestety jakoś tak nie wyszło.
Wiecie co?
Zawiesiłeś się?
No właśnie, postać się zawiesiła w skrzyni.
Skrzyni?
No w skrzyni, nie mogę wyjść ze skrzyni.
Wessała cię skrzynia?
No, żebyś wiedziała.
Niebezpieczna sprawa, co? Nie ufajcie nigdy skrzyniom. <laughs> Dobra, zaraz sprawdzimy.
No ale jest wykorzystywany taki motyw czasami w grach, że nie, nie pamiętam, jak to się nazywa konkretnie, ale właśnie idziesz do skrzyni, a ona się okazuje kolejnym potworem, czasami nawet bossem.
No, trochę ja.
Znaczy ogólnie motyw fajny.
To prawda. Motyw ciekawy.
Gorzej, gorzej jak pokonałeś przed chwilą bossa i masz mało życia.
Tak, zaraz zobaczymy, czy wyjdę z tej skrzyni. Powiem wam szczerze, no chciałbym. Okej, to wiecie co? My wam w tym momencie dziękujemy. Mamy już dwadzieścia osiem minut, więc można, można powiedzieć, że jest odcinek całościowy.
Będziemy musieli się z tej skrzyni wykopać, ale tego już wam oszczędzimy.
Tak. Pokażemy wam kolejny odcinek już przy walce z bossem, po prostu przed walką z bossem samym, żeby wam też oszczędzić niepotrzebnego dropienia i tak dalej, więc dziękujemy wam bardzo, zapraszamy do subskrypcji, dania lajka, komentowania i no słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach, dzięki wielkie.
Komentowania. Trzymajcie się, na razie, pa.